Witajcie, kochani. Etiopia, dzień czterysta czterdziesty drugi. W nogach trzynaście kilometrów i dwie godziny dziesięć minut. Zebrała się całkiem niezła ekipa, która idzie ze mną. Nie wiem jak daleko, ale pchają wózek, bo jest górka. Oczywiście krzyczą pieniądze, pieniądze. <laughs> Zapchanie wózka. YouTube, YouTube! Live! Trochę tutaj zrywa za
Candle look Amharic name
My name!
name name
Daniel.
Daniel. Where are you go?
Cześć Zbigniew, cześć.
Where are you go?
I go Sudan.
Sudan.
Bahar Dar, Sudan. Matem, Matema.
Bahar Dar.
Moyale, Matema.
Today?
No today. <laughs> No, no, impossible. Today Gunde.
Gunda.
Yes.
Uh, working?
Walking.
Ah.
No fajnie, że nie muszę pod tą górkę pchać wózka.
Uh, uh, picture.
Dzięki, Andy. This is uh, live.
The people picture.
YouTube, YouTube. YouTube live. <laughs>
ጎበዝ ላብላ ባለኛ ጎበዝ።
Dzięki, Andy, dzięki.
እሜ የምታረገው አየህ ዞር
Się zmieniają, bo trochę się męczą pod tą górkę. No górka jest dość długa.
The picture.
Picture, yeah?
Picture, picture.
Yes, yes.
The going.
Later, later. <laughs>
ጎበዝ። አሁን ወደ ብዙ እየረቀቅን ልንሄድ ነው። ስንረቅ አሁን ሊከብደን ነው እንግዲህ።
Afryka, Afryka dzika. Say hello!
ዳር
Jeszcze trochę zostało, ale widzicie, ekipa jest duża. Także jest komu, jest komu pchać. Jest spokojnie.
አንቺ።